Dzień dobry, drodzy rodzice, witamy w kolejnym dniu obozowej przygody. Przed nami niesamowity dzień na plaży oraz intensywne treningi taekwondo.
Dzisiaj mamy trzeci dzień obozu, jesteśmy właśnie nad morzem i korzystamy z tego, że nie pada w tej chwili. Nawet trochę niebieskiego nieba tam widać daleko. No, ogólnie na obozie jest bardzo fajnie i pogoda jest piękna.
Zbudowaliśmy tutaj taki wulkan, jeszcze nie dokończyliśmy.
Nazywam się Ewa Michaluk i robimy razem z dziewczynami napój z Samuraj Camp z muszelek.
Najbardziej nie mogę się doczekać lasertagu i po prostu jestem tu z najlepszymi koleżankami.
Mam na imię Lena, bardzo się cieszę, że tutaj jestem i pozdrawiam moją mamę.
Zapytamy teraz dzieci, jak się bawią na naszej plaży. Hejka! Co robicie?
Grób robimy dla muszelki.
Jakiej muszelki?
A tej muszelki.
Której znalazłem.
A czemu dla niej grób? Może zamek lepiej?
Nie, ona umarła dawno temu.
Jakiś ołtarz.
No to jest ołtarz ogólnie. To jest ołtarz ogólnie, więc no. Będzie tutaj muszelka ten.
O tak.
Będzie...
Pola będzie święcić.
A jak wam się podoba na plaży dzisiaj? Fajnie?
No fajnie, fajnie.
Muszę opanować włosy jakoś.
Jesteśmy właśnie na kampowej olimpiadzie Samuraj Camp w Junoszynie. Przed nami ogromna dawka emocji oraz adrenaliny. Śledźcie nas na bieżąco.
Gorzej szklane.
I jesteśmy na Igrzyskach Samuraj Camp. Jak wam się podoba?
Jest bardzo fajnie i dobrze.
Jest bardzo fajnie i się stresuję.
Jest fajnie. Jest super fajnie, ekstra.
Dzień dobry, szanowni państwo, witamy z deszczowego Korbielowa, ale deszcz nie przeszkadza nam się świetnie bawić i za chwilkę pokażemy, co robimy w taką nieprzyjemną pogodę. Na całe szczęście już jutro pogoda ma być lepsza i będziemy mogli realizować nasze zadania i nasze aktywności na zewnątrz. A teraz zobaczmy, co robi profil Sport and Fun. Cześć dziewczyny, cześć dziewczyny, co tutaj powstało? Powiedzcie mi, która będzie odpowiadała?
Ja też.
Dzień dobry. Teraz robiliśmy flagi i tutaj się z dziewczynami podpisywaliśmy i będziemy je za kilka dni chować gdzieś tutaj na dworze i będziemy musieli ich szukać, tak.
O, super gra. Basiu, a u ciebie jak?
Dobrze i zwykle no to tak się podzieliłyśmy i malowałyśmy każda coś od siebie. Każda ma połowę swojego konta i każda chciała narysować coś od siebie, coś związane ze sobą, bym powiedziała.
Super, Basiu, ty jesteś najmłodszą uczestniczką i pierwszy raz na obozie. Jak ci się podoba?
Bardzo fajnie.
Super. A wy dziewczyny, co tutaj mamy? Napis Friends, czyli przyjaciele.
No, zrobiliśmy takie coś, bo w lesie będziemy to chować. No, taka fajna.
Zrobiliśmy taką wojskową flagę trochę.
Żeby?
Żeby nie dała się znaleźć, tak, żeby się wtopiło w tło.
Tak, no będzie bardzo trudno to na pewno znaleźć. Super, bardzo fajnie.
Więc każdy z naszej piątki chciał namalować to, co najbardziej lubi, więc jeden z nas namalował Świętego Mikołaja, ja namalowałem Pokemona Pikachu, kolega tutaj namalował WKS Śląsk, następny też WKS Śląsk, bo się interesują piłką i ostatni kolega namalował wojsko, bo bardzo lubi wojsko.
No to świetnie, każdy ma coś dla siebie, coś swojego. Jak wam się malowało? Czy było to trudne zadanie?
Ja ogólnie nie lubię plastyki, ale dzisiaj akurat dość łatwo się malowało.
No to super, to ekstra. Sprawdźmy, co dzieje się na profilu Tropiciel Przygody.
Na razie mam tylko nos, zaraz bierzemy się za pełny makijaż.
A ze mną już uczestnicy profilu Tropiciel Przygody Max i Julia Słowik. Słuchajcie, czego się dzisiaj nauczyliście?
Jak się kamuflować w terenie, jakie części ciała zamalowywać bardziej, jakie mniej, jakie na jakie kolory.
Julia, czy uważasz, że kamuflaż twojego brata jest wystarczająco dobry, żeby się ukryć w lesie?
Tak. Uważam, że jest bardzo <laughs> dobry.
A powiedz mi, czy trudno było się tak zakamuflować? Ile czasu ci to zajęło?
Kilka minut, szybko dosyć. Jak miałam tyle osób, które mnie malowały, to szybko poszło.
Dobra, pytanie do Maxa. Max, powiedz mi, jak długo taki kamuflaż się zmywa?
Nie wiem, ja zawsze używam mokrych chusteczek, więc zazwyczaj schodzi w 5-10 minut.
No to życzę wam, żeby tak to się udało. Dziękuję wam bardzo, wyglądacie przepięknie. Dobry wieczór, szanowni państwo, a ten deszczowy dzień kończymy pełnym emocji teleturniejem. Na pewno będą emocje przy pytaniach, przy odpowiedziach. Są dwie rundy, a w nagrodą są oczywiście słodycze, o które uczestnicy będą walczyli właśnie tutaj, na tej arenie, gdzie intelekt króluje. Zobaczmy, jak to wygląda.